Cześć, siemanko, ja jestem Czubi i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w Eleksie jako Berserk. Mieliśmy zająć się od razu głównymi misjami, ale jak pamiętacie, będąc w konwerterze, yy, znaleźliśmy trzy z sześciu części maszyn. I yy, chcia, chciałem zobaczyć, czy mogę sprzedać, bo wiecie, że ciągle potrzebujemy coraz więcej kryształków. I jest tu napisane, że Jora pragnie odzyskać z nich elex, więc może udajmy się do Jory, on nam zleci to zadanie i będziemy wiedzieć, gdzie są pozostałe trzy. I dzięki temu yy, zyskamy jeszcze więcej expa i może trochę kryształków. Więc zróbmy to teraz. Jora siedzi, jeżeli dobrze mi się wydaje, gdzieś pod tą dziuplą. Ja się jeszcze zabijam. Dobra. Ale pogoda brzydka.
Możemy zaryzykować.
Mm, tam była ta dziupla. Dobra, pobiegnijmy tam sobie na szybko. Jora, Jora, to nie ty, to nie ty. Hm. Niestety nie pamiętam dokładnie, gdzie był ten Jora, ale już się z nim spotkaliśmy. Mam nadzieję, że to jest ten mm, ziomuś pod bramą. Cześć, czy ty jesteś Jora?
To teren zamknięty.
Nie.
Prze- Co to? To dziób. Idź już!
Dobra, idę, idę. Chcę znaleźć Jorę. Tylko nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest. Czekajcie, ja muszę e, zmienić chyba jakieś ustawienie jasności, bo jest strasznie ciemno. Jakaś gamma czy coś? No to powinno być gdzieś. Ustawienia. Hmm. To może wideo? No nie. O, jest tu gamma. Ale czemu nie mogę jej zmienić? Halo? Dziwne, dziwne. No nic. Znajdźmy sobie tego Jorę.
Tylko kompletnie nie wiem gdzie. Bo na mapie go pewnie nie mamy zaznaczonego.
Odłóż tę technologię!
Z Alric, Oran, Cinda. No, no nie, Jory nie mamy. Hm. Dziwna sprawa, może gdzieś tutaj? Jest Jora.
Jak mo...
Nie odrzucamy technologii jako takiej, tylko zbier...
Dobra, dobra.
Mie...
Mm.
Paradoks Amreka. Mówią nam, że elex to całe zło tego... Zbieramy go i transmutujemy w nadziei, że wygramy wyścig z tymi, którzy wykorzystują...
Chcę.
Z pewnością widziałeś tego metalowego potwora tam na horyzoncie.
No i co?
Widziałem.
Albowie zbudowali go, by pozyskiwać elex tu, w Edanie. Ta maszyna to rak toczący okolice, ale możemy spróbować... Paradoks Amreka. Za...
Dobra.
A i...
To legalna sprawa, masz na to moje słowo. Amrek i Pielgrzym jednomyślnie stwierdzają. Magia to lek, a naszym zadaniem jest...
Mm.
Zdobędę część.
Świetnie, dziękuję.
Tak, to jest to zadanie właśnie.
Tylko bądź ostrożny.
Bo mamy części maszyn. Dostawy Eleksu, ok. Zaznaczmy sobie teraz to zadanie i czy pokaże nam pozostałe trzy części. Zadania, Edan, dostawy Eleksu. Mm. No mamy jedno zaznaczone. Korin, ok, udajemy się do Korina. Czy on ma jakieś części maszyn, czy o co tu chodzi? Czemu mi go jakiegoś ziomka zaznaczyło? Aha. No nie chcę, żeby na nas naskoczył, podczas gdy będziemy sobie rozmawiać. Halo? No jest tu ktoś, faktycznie. Ale najpierw...
Nie czeka cię tu nic poza cierpieniem.
Siema, Korin.
Co sto?
Nieważne, jakie masz zamiary. Zapomnij o tym.
Hmm.
Chcę.
Jasne, a ja jestem pielgrzym. Powinieneś za... Jestem przeklęty. Już jeśli zostaniesz...
Szukam.
W takim razie przysłano cię po mnie?
Nie. Jo.
Nie? Cóż, dużo...
Znalazł.
Próbowałem. Jednak za każdym razem, kiedy szedłem do konwertera, po... Pewnie sądzi, że skoro Albowie porzucili konwerter, niko nie wie, że Albowie zostawili mutanty, które rzucają się...
Mógłbyś powiedzieć Jorze o mut...
Po tym wszystkim, co się wydarzyło, mam się przy... Natychmiast ześlą mnie do Doliny Wyklętych. Równie dobrze mogę zostać tu i trzymać mutanty z...
Dobra.
Zna...
Tak, Albowie zostawili... Nie spodziewali się ataku berserków. W przeciwnym razie za... Berserkowie z kolei nie spodziewali się tak szybkiego nadejścia mutantów. Teraz to miejsce nie... To mój dom. <laughs> I mutantów. Chyba że uda mi się znaleźć po... Dzięki nim...
Wszystko.
Obaj jesteśmy tu z powodu części do konwertera. Może więc znajdziesz też coś dla mnie. Jeszcze kilka i będę mógł wracać.
Oddaj mi części, które zna...
Nic z tego! Ryzykowałem dla nich życie.
Jeśli...
Co jest?
Masz...
Mutanty, banici... Wiesz, jak udało mi się przetrwać? Szybko!
Czy ja mam go zabić? Nie, nie mogę mu nic zrobić. Halo?
Zostaw mnie! Czy ktoś pomoże mi z tym typkiem?
Co jest? Dobra, ziomek leży. Części maszyny trzy. S, S, S. Gościu, co mnie w ogóle zaatakował. Ale wróćmy do Jory, zadanko zrobione. Expik wleci tego. Więc fajnie, bardzo mnie to cieszy. Czekajcie, tylko napiję się. Dobra, dobra, dobra. Lecimy w takim razie. Łyknijmy sobie miksturkę. Okej. Okay. S, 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 S. Nie było jakiś levelik dostać.
O. To kurczę, do wszystkiego potrzebujemy czegoś innego. Do broni musimy ładować w siłę, żeby mieć ten łuk, który mamy yy, od dawna w ekwipunku myśliwski.
Nie baw się tym ustrojstwem!
Potrzebujemy zręczności, a żeby założyć lepszy pancerz, potrzebujemy budowy. Masakra.
Proszę.
Dzięki pielgrzymowi. Mamy wystarczająco eleksu, by przemienić...
Jest nowy poziom.
Dobrze.
Mam zapłacić? Powiem, znalazłeś coś?
Znalazł.
On żyje? Dzięki.
To byłoby trudne.
Jego pech w... Człowiek, który wierzy, że ma pecha, zawsze znajdzie sposób, by sprowadzić na...
Hm, no nie wiem, czy nie cierpiał. Dostał z miecza kilka razy. Ale teraz ważna sprawa. Musimy rozdysponować dziesięć punktów atrybutów. Do pancerza brakuje nam trzech, więc to na pewno. Dobra, i zostało siedem. Mm. Broń. I zobaczmy łuk, jak bardzo się różni. Ten ma obrażenia trzydzieści cztery, no ten czterdzieści pięć. Ale potrzebujemy aż pięć zręczności. No więc reszta chyba pójdzie w zręczność. Aha. Ha. No dobra, tak możemy zrobić. Git. Możemy w końcu się przebrać w pancerz ogrodnika. Czy on się w ogóle różni od pancerza myśliwego? No, w sumie się różni już. Tym ogrodnika bardziej wyglądamy jak berserk. Ho. To mi dodaje zręczność. I teraz mogę założyć sobie łuk. I co się stanie, jak teraz założę drugi pierścień? To nie mogę łuku. No dobra. To nośmy yy, pierścień złodzieja. Bo ten łuk jest już całkiem fajny. No i dobra, jakoś wyglądamy, jakoś to leci. Więc może pora na jakąś misję główną. Tylko może najpierw pobiegnijmy sobie jeszcze wydać trochę kasy na miksturki.
No by się przydało, jak mamy robić główną misję, która pewnie zbyt łatwa nie będzie. O ran, słuchaj. To ma być mały eliksir uzdrawiający. Bym wziął tak, kurczę, nie wiem, z piętnaście. Oła. Mały eliksir many bym wziął tak z dziesięć. Oła.
Uważaj na siebie.
Jak to jest szybciutko stracić kasę. I teraz tak, zróbmy sobie tu porządek. Ekwipunek, przedmioty, eliksiry, mały eliksir uzdrawiający. Dajmy sobie pod czwórkę. A mały eliksir many dajmy sobie pod piątkę. A mały eliksir eleksowy możemy wypić. Zawsze te dwieście exp. Dobra, zapiszmy grę. I możemy lecieć dalej na jakąś misję główną. O, główne misje, akcja odwetowa. Schronisko separatystów. Ojoj. Kawał drogi nas czeka. Ale to nic. Damy radę, jak nie my, to kto? Tak o. No i lecimy. Tu z tego co pamiętam była skrzynka. Ale czy na otwieranie zamków?
Potrzebuję klucza.
Nie. Na klucz. Tam ktoś biegnie. Tu mamy zakaz skoków do wody, ok. Gdzie oni biegną? To są klerycy.
Ta bestia nie będzie mnie wyzywać.
Jeszcze nazywają się jakoś strażnik. Strażnik, okej. Nie muszę im pomagać w takim razie. Przetestujmy nasz łuk. Dobra. Fajnie. Chciałbym też wiedzieć, jak mam zmienić, to nie kółkiem. Jak zmienić magię?
Ta bestia nie będzie.
Mamy jakiegoś kleryka.
Witaj.
Wędrowny kupiec.
Co?
Co masz ciekawego? Młot Kalana w ogóle.
O, taki, a, chciałem powiedzieć, że taki karabin plazmowy to mogę sobie już nosić. Ale niestety jednak nie. A słuchaj, czy ty byś nie chciał kupić za jakieś fajne pieniądze? A, nie chciałbyś. Hmm, szkoda. Myślałem, że za trochę więcej to kupisz, a ja tego w ogóle używać mogę? Zobaczmy, to będzie pewnie w broni. Fala mocy, ustaw szybki dostęp pod dziewiątkę. Wow. Czyli mogę. No tego szczerze się nie spodziewałem. Co jeszcze mam z takich fajnych rzeczy? Pchnięcie mocą. Okej. Obrażenia sto, obrażenia osiemdziesiąt. Weźmy sobie pchnięcie mocą pod zero. Okej. Idźmy dalej. Czy jest tu coś ciekawego? Fajnie, że,
Berserkowie opowiadają o naturze, ale ich zbawienie opiera się na eleksie.
e, że mamy te okulary, więc szybciutko sobie to zlutujemy.
A wiemy, że elex wypacza ciało i rozwiewa duszę. Wiedza i technologia to narzędzia wiodące nas do zbawienia.
Harpun.
Budujemy przyszłość własnymi rękami. To ja, Herbert, wie jak jest.
Tu leży coś ciekawego.
Kontaktuję się z Eteru, aby ostrzec wszystkich wolnych ludzi.
Jakaś maczuga.
Nie opuszczajcie dzipy, tylko tam jesteście bezpieczni.
Maczuga jeden. Save, tylko na kod. Skąd ja mam znać te kody, to nie mam pojęcia. Pewnie trzeba umieć hakować. Powinna być gdzieś obok jakaś notatka. Z halo, zostawiłam y, ci w sejfie Elexit. Tutaj masz kod dostępu. Ale niestety tak to nie działa. A szkoda. Biegnijmy dalej. Tutaj mamy coś w róży. Tylko czy to jest coś ciekawego? No tak sobie, tak sobie. Oj. Oj. No nie, zbugowaliśmy się. No dobra. Na szczęście udało mu się wyjść. Dobra, biegniemy dalej. Pod mostem sobie przebiegniemy. Klimatycznie, czy coś tu będzie ciekawego? Mały biały kamień.
Mało rzeczy do lutowania jak na takie fajne miejsce. I też dziwne, że nikogo tu nie ma. Tutaj mamy jakichś kolegów. I uwaga! Oho! Pokrzam. Nie spodziewałem się, że będziemy mogli używać broni kleryków, ale ani trochę nie narzekam. Prześpijmy się do rana, może będzie lepsza pogoda. Na szybciutko tego. Dobra. I możemy biec dalej. No, ani trochę nie jest lepsza ta pogoda. I chyba tam mamy biec, jako że to główna misja, no to pewnie będzie się dotyczyć albów. Nieźle, ciekawe co tam znajdziemy. Ale póki co po drodze mamy pieniądze, młot. I tu mamy most. Oj. Mam nadzieję tylko, że oni nie będą mnie atakować. Więc na tym moście z widokiem na jakąś siedzibę albów w ośnieżonym terenie zakończymy ten odcinek. W kolejnym już na pewno udamy się do tego e, miejsca, gdzie jest główna misja, bo jesteśmy już bardzo blisko i pojawi się on jeszcze dzisiaj, więc ja za ten wam bardzo dziękuję i do zobaczenia. Oj. No musiał mnie jeszcze, musiał. Więc co? Nie przedłużając, dzięki wam za ten odcinek i do zobaczenia jeszcze dzisiaj. Cześć, cześć!